Jak cię poznałem i zacząłem tak jakby dowiadywać się o twojej historii jako przedsiębiorca, który też ma jakieś swoje cele i wizje, no jesteś, powiem szczerze, chyba najzamożniejszym i największym człowiekiem sukcesu, jednym z największych, jakiego miałem okazję poznać. I to, co mnie w tobie urzekło, to właśnie po pierwsze ta serdeczność, po drugie, że ty jednak masz tego czasu, kiedy chcesz, dużo, ale też masz ogromne zasoby i materialne, i twoje mentalne, że jeżeli zobaczysz nowy pomysł i ten pomysł ci się spodoba, to jesteś w stanie w ten pomysł iść z taką samą energią, jak ten Grzegorz, który miał dwadzieścia lat. I to mi się bardzo w tobie spodobało, że ty już nie jesteś takim zblazowanym milionerem, który tam już mm, przebiera i tak, taki jest troszkę znudzony życiem, tylko jak zobaczysz coś nowego, to ty znowu stajesz się takim energicznym, młodym człowiekiem i idziesz za tym, no ale masz już wiedzę, masz zasoby i robisz to z dużo większą przyjemnością. Tak, tak to zauważyłem z boku i ta miara sukcesu w moich oczach to właśnie to byłoby to chyba. Czy ty też tak to widzisz?
No, dziękuję, dziękuję ci, dziękuję ci bardzo, e, ale chyba, chyba dobrze to zobaczyłeś.
<laughs>
Wiesz, fajnie, że możesz na to tak z boku patrzeć i, i rzeczywiście chyba tak jest, bo, bo tak naprawdę jeżeli jakiś jest nowy pomysł, jakiś czy biznesowy, czy, czy coś, ja w to się po prostu otwieram się i, i się rzucam na to, się rzucam na to na całość tak naprawdę.
Tak, niebywała właśnie ta energia. Mhm.
I, I lubię to. I lubię tak naprawdę, żeby mnie coś tak pochłonęło i zobaczymy. Oczywiście nie wszystkie pomysły biznesowe wychodzą i czasem się kończy tak, że jakieś tam się zaangażuje środki i siły i z tego nic nie ma, więc, więc to też nie jest tak, ale też mogę sobie na to dzisiaj pozwolić, że dzisiaj mogę pozwolić sobie, sobie, żeby zmarnować sobie powiedzmy trzy miesiące czasu, czy, czy jakieś tam pieniądze, środki pieniężne, żeby zainwestować na coś, co nic nie wyjdzie, tak?
No, to jest...
I to nie powoduje, że się załamuję, tylko przychodzi kolejny jakiś pomysł tak naprawdę, więc, więc dzisiaj możemy, możemy takie coś robić, ale faktycznie, faktycznie gdzieś ten gen biznesowy, biznesowy cały czas we mnie siedzi.
Mhm. Że się załamujesz.
Jeżeli ktoś przychodzi z fajnym pomysłem, no to mówię, okej, działajmy.
Biznesowy tak, ale ja ci zazdroszczę teraz tego przełącznika, że ty jesteś w stanie tego pracoholika jednak włączyć, choć już nie musisz, to, to aż no, przyjemnie się z tobą pracuje, naprawdę. Widziałem cię w akcji i, i to jest fajne. Natomiast co podsunąłeś mi sam, bardzo fajny temat. Ja w całym tym cyklu rozmów z, z różnymi osobami staram się też mm, wyłuskać taki temat jak, jak porażka. Jest nawet na innym, w innym odcinku podcastu taki, taki temat związany relacją, relacja z porażką. Jak ten ktoś tą relację sobie zbudował. I to, co powiedziałeś fajnego, że możesz sobie pozwolić zaangażować swój czas i nawet go czasem stracić, ale już tego nie traktujesz jako coś strasznego, tylko jesteś w stanie przejść do porządku dziennego. Jak u ciebie ta relacja z porażką na etapie całej twojej biznesowej drogi wyglądała? Bo na pewno nie tak jak dzisiaj, bo dzisiaj jesteś już jakby na innym etapie. Jesteś w stanie teraz to sobie tak spojrzeć wstecz i tą relację z porażką mi opowiedzieć w, w tych swoich etapach życia?
Wiesz co, największą porażką to, był, to było to, co wspomniałem, zamknięcie tej firmy zarządzającej nieruchomościami, bo tego do końca nie, powie-, nie dopowiedziałem tak naprawdę, natomiast e, wyjście z tej firmy skończyło się dla mnie dość ciężko.
Mhm.
Dlatego, że tak naprawdę w momencie, kiedy stwierdziłem, że jednak ją zamykam, tak jak powiedziałem, to nie była spółka, więc nie mogłem jej sprzedać.
Mhm.
Te umowy były wszystkie na mnie jako na osobie fizycznej.
I, I nałożyło to też się troszkę na sprawy prywatne, no bo, bo akurat w tym momencie to był jeszcze rozwód, rozwód z żoną i to się jakby połączyło jedno z drugim.
Mhm. No tak.
Wszystko miało swoje przyczyny, skutki, to się prze, prze, przenikało bardzo, bo żona też, żonę też włączyłem w pewnym momencie do pracy w tej firmie, bo ona nie dała rady.
Mhm. Okej.
Klienci po, klienci poodpadali i tak naprawdę kończąc tą firmę byłem po pierwsze no bankrutem, mówiąc wprost tak naprawdę, zadłużonym w zusie i w urzędzie skarbowym, a do tego zostałem sam jeszcze bez, bez żony.
Mhm. No tak.
Więc ta porażka była, ona była, była duża, była silna i tak jak czasami to opowiadam znajomym, czy jak patrzą znajomi z perspektywy, to powiedzieli, że wiele osób by się potem może nawet nie podniosło.
Mhm.
Natomiast mi to dało kopa do rozwoju dalej. Dało, dało, dało powiedzmy kopa, kopa do tego, żeby dalej pracować i dalej pielęgnować swój pracoholizm <laughs> i, i, się, i się rozwijać, nie?
<laughs>
I to, i to właśnie w krótkim czasie później trafiłem do, do Mery zakładu państwowego jeszcze, ale zacząłem właśnie tam od etatu. To był też krótki moment, kiedy, kiedy byłem na etacie, jakiś ten zakład państwowy istniał.
Mhm.
To było mniej niż rok, dziewięć dziesięć miesięcy tak naprawdę.
Mhm.
Ale, ale byłem etatowym, później otworzyłem swoją, swoją działalność. No i to był ten moment, kiedy mogłem się otrząsnąć, otrzepać tak naprawdę i zacząć w pracę w zupełnie nowym środowisku, zupełnie od początku.
Hmm.
Najpierw na etacie, a później, później otworzyć biznes. Więc tą porażkę trzeba sobie przepracować, trzeba z nią się pogodzić. Natomiast tam trzeba siłę, żeby, żeby po prostu się otrząsnąć i iść dalej, niezależnie od skali i od wielkości tej porażki.
Ale ty wtedy na tamten czas miałeś jakieś narzędzie na to, jakiś sposób, czy po prostu twoja osobowość i, i tak by gen tego zwycięzcy po prostu wziął górę i, i poszedłeś dalej?
Myślę, że to osobowość.
Mhm.
To, to było we mnie. To, to nie korzystałem z żadnych e, narzędzi, żadnych terapeutów, żadnych coachów.
Mhm.
To też nie były te czasy, gdzie było to tak popularne, żeby te ileś lat temu, żeby, żeby chodzić na coachingi, na jakieś tam mowy motywacyjne.
No właśnie, właśnie. Mhm.
To było we mnie. To było we mnie, po prostu należy... To był ten pracoholizm chyba. Tak naprawdę to było to, było to, drego trochę wiesz, jedni, jedni tak naprawdę w obliczu porażki zaczynają pić alkohol i, i kończą na ulicy, a drudzy zaczynają pracować czasami po osiemnaście godzin na dobę i, i dobrze, kiedy wiedzą, kiedy z tego wyjść, nie?
Okej, okej. Czyli jednak toksyczny sposób, ale na tamten czas był pomocny, nie? Hmm. Okej. <laughs> No, słuchaj się tego naprawdę. Ja nie wiedziałem, przepraszam, jeżeli dotknąłem jakiegoś twojego bolesnego miejsca, to nie wiedziałem o tym. Te, tą relację z porażką właśnie tak chcę jako recepty dla innych ludzi wyciągnąć. No bo z tego, co mówisz dzisiaj, tak naprawdę już chyba nie widzisz porażek. Dzisiaj to są po prostu próby, ewentualnie nie kończące się aż tak dużym sukcesem, jakbyś sobie tego życzył, prawda?
No znaczy dzisiaj tak, no dzisiaj kiedy ma zbudowany już powiedzmy kilka nóg biznesowych, czy kilka źródeł dochodu, czy, czy zaplecze jakiegoś dochodu pasywnego, to tak naprawdę jeżeli nawet w jednym, w jednym biznesie, w jednej nodze coś się nie udaje, no to nie jest coś, coś co pogrąża, tak? To po prostu zmniejsza oczywiście jakieś zasoby finansowe, Natomiast to są doświadczenia, tak czy inaczej doświadczenia, które można przekuć, przekuć później w kolejny sukces.
Mhm.